Lech Wałęsa otrzymał oficjalne zaproszenie od marszałka Sejmu Szymona Hołowni na uroczystość zaprzysiężenia nowego prezydenta Karola Nawrockiego. Były prezydent nie tylko odmówił udziału w wydarzeniu, ale też w mocnych słowach je skomentował. 7 lipca w Monitorze Polskim opublikowano postanowienie marszałka Sejmu w sprawie zwołania Zgromadzenia Narodowego na 6 sierpnia. Tego dnia Karol Nawrocki ma złożyć przysięgę i oficjalnie objąć urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W wydarzeniu zabraknie jednak Lecha Wałęsy. W poniedziałek przed południem Lech Wałęsa opublikował nowy post na portalu Facebook. Były prezydent udostępnił zdjęcie zaproszenia, jakie otrzymał od marszałka Sejmu Szymona Hołowni, dotyczące udziału w zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego na prezydenta. Marszałek Sejmu zaprasza na uroczyste złożenie przysięgi przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w dniu 6 sierpnia o godzinie 10. Czytamy. Lech Wałęsa odpowiedział stanowczo: Odmawiam udziału w tym gorszącym dla mnie widowisku, napisał. Przypomnijmy, że w trakcie kampanii prezydenckiej Wałęsa poparł Rafała Trzaskowskiego. W wywiadzie dla dziennika Rzeczpospolita mówił: jesteśmy wciąż na skraju wojny domowej. Dodał, że do niej dojdzie, jeśli Trzaskowski przegra. Uznawał go za dobrego kandydata. Podkreślał również, że Polska ma ogromne szczęście, iż w tak trudnym czasie pojawił się polityk taki jak Donald Tusk. On jest fenomenalny, Bodnar zresztą też, mówił. Już wtedy Wałęsa nie szczędził mocnych słów pod adresem kandydatów Prawa i Sprawiedliwości oraz Konfederacji. Ani Mentzen, ani Nawrocki nie są w stanie doprowadzić do porządnych rozwiązań, powiedział. Były prezydent prognozował, że w takim scenariuszu Polska znów nie będzie miała żadnego przyjaciela za granicą, pozostanie izolowana. Naród się wkurzy, wyjdzie na ulicę, będzie strzelanie. Po ogłoszeniu wyników drugiej tury wyborów Lech Wałęsa po raz kolejny nie przebierał w słowach. W emocjonalnym wpisie na portalu Facebook napisał: hańba uzasadniona. I kontynuował: po obcięciu głowy narodowi w Katyniu, po okresie demokracji komunistycznej, po Kwaśniewskim, który zastosował skutecznie w kampanii wyborczej podstęp, złamanie uzgodnień, kłamstwa, manipulacje, ciąg dalszy w wykonaniu Nawrockiego.